Policjanci z wrocławskiego zarządu Centralnego Biura Śledczego Policji podczas operacji realizacyjnej w jednej z miejscowości powiatu lubańskiego zlikwidowali dobrze ukrytą na terenie prywatnej posesji wytwórnię metamfetaminy. Funkcjonariusze do sprawy zatrzymali dwóch chemików i zabezpieczyli sporą ilość gotowego narkotyku o czarnorynkowej wartości około stu osiemdziesięciu tysięcy złotych, a także urządzenia i substancje niezbędne do jego produkcji. W czasie przeszukania laboratorium policjanci znaleźli również broń, która obecnie poddawana jest analizie. Śledczy szacują, że w zlikwidowanym laboratorium można było wyprodukować co najmniej jeden kilogram metamfetaminy tygodniowo, a nielegalny proceder mógł trwać od dwóch lat. Chemicy już usłyszeli zarzuty produkcji substancji psychoaktywnych, które postawili im prokuratorzy z Prokuratury Rejonowej w Lubaniu. Miejscowy sąd wydał decyzję o aresztowaniu mężczyzn. Teraz grozi im kara do piętnastu lat więzienia.